Hmm. Chwileczkę.
Okej. <laughs> No widzi, jak bazgrasz po tym papierze i tak patrzy. Artysta.
Ej, dobra, bo wyrysujesz cały, cały tą. Cały węgiel.
Nie przejmuj się, tego węgla jest jeszcze dużo, po czym oddaję Bishopowi yy, węgielek.
Bishop podaje, podaje go Mike'owi.
Mhm.
I mówi, podpisz.
<laughs>
Ale mów od razu, co rysujesz, bo taka cisza na nagraniu to też.
Podpisuję.
Mm.
Kwadratem rozumiem, tak? Okej. <laughs> Okay. Kwadrat z X-em. Węgielek wędruje do Johnny'ego.
To co, biorę ten lem węgielek.
Mhm.
Pod, pod jedną z postaci rysuję kartofla.
Okej.
Panie Bishop,
Tak.
czy ma pan może na zapleczu lub w garażu jakieś międzygalaktyczne promy kosmiczne?
Mam. Widzisz, jak Bishop zniknął w innym pomieszczeniu i wrócił z zabawkowym samochodem.
<laughs> Ale też mam się podpisać na tym, tak?
A trochę bardziej większe.
Buddy in your channel timed out.
Czekajcie, wywaliło kogoś.
Czy John?
O, kostka.
Dobra, on się już podpisał, więc...
To ja się podpisuję.
No okej. Podpisałeś się. Yy, Bishop wziął kartkę, zawinął ją i schował pod łóżko.
Mhm.
Mówi. <clears throat> Mówi. Zdejmijcie blokady kosmitów. Wskazał na garnki.
Dobrze.
Zanim wyjdziecie. Jak zobaczą was na dworzu, odkryją spisek i unicestwią cały świat.
W porządku, zdejmiemy.
No i co, zdejmujemy chyba, co?
No tak.
Okej. Okay. Gdy zdjęliście jeszcze garnki, zauważyliście, że Bishop zastygł na chwilę, jakby błysk pojawił się w jego oczach. Rozejrzał się, <clears throat> otrząknął, zaczesał potargane resztki włosów do tyłu, poprawił swój szlafrok i mówi: Panowie, mam chwilę, yy, uważajcie na burmistrza, on coś ukrywa. Potem potrząsnął głową i wrócił wariat.
Uhu. Czyli to był przebłysk tego normalnego. No dobra. Y, dziękujemy za informację i ja osobiście... Y, nie ma nikogo na dworzu za oknem, tak?
Ciii, idźcie.
No to wychodzimy.
No, wychodzimy, wychodzimy.
No okej, wyszliście. Jesteście na zewnątrz.
Ale ja mam pytanie.
No.
W tej gospodzie są ten? To są, to jest normalna gospoda, gdzie mogę się przespać i tak dalej, czy, czy tylko tam gdzieś?
Byłeś w środku?
W sumie też racja. No to chodźmy do tej gospody.
Ej, ej, to co panowie, idziemy do, do, na, na gospoda?
No tak.
No tak. Chodźmy.
Okej. Okay. No dotarliście do gospody z napisem jadalnia.
Która jest godzina w ogóle?
Teraz y, chodzić w grze. W grze jest tylko dziesiąt, y, koło, no, w pół do dwunastej.
Mhm.
Środek, to tak jakby środek dnia.
Tak.
To wchodzę jako pierwszy do gospody, w sensie.
Mhm.
To widzę.
No ja za nim.
Y, widzisz kilka starych stolików, prawdopodobnie zakuszonych z jakiejś stacji benzynowej i kanap takich małych, ale wciąż.
No.
Ladę z <laughs> dość zabawnymi <coughs> siedzonkami, <coughs> bo mają coś, co wygląda jak kobiece nogi w rajtuzach.
<laughs>
Starą szafę grającą, która no niestety nie działa, bo inaczej muzyka by leciała, i ladę. Za ladą widzicie piękną niebieską blondynkę z włosami spiętymi w kucyka. No i co będę powiedzieć? Yy, jest bardzo ładna ogólnie. Widzicie, że kilku typów, którzy siedzą przy barze, się do niej przymilają. Gdy tylko was spostrzegła, przerwała swoją czynność, którą coś tam, no coś tam robiła przy ladzie. Mówi: o, przybysze jacyś.
No, przybyszę.
Jeżeli zaczekacie mm, gdzieś dwadzieścia minut, to picie do jedzenia będzie gratis. Od dwunastej do trzynastej mamy promocję.
O, jak miło, no chętnie się skusimy, co nie panowie?
No.
No tak.
No.
A tak poza tym...
No dobra, to poczekamy.
Ej, to ja, ja, ja się tam jed...
No okej.
koło...
Zaprowadziła was do stolika, jednego na końcu, i zostawiła cztery mm, prowizoryczne karty.
No.
Sprawdzam, co to w ogóle za, są za te karty.
No ja też.
Mm, widzisz, że to są stare karty właśnie z prawdziwej restauracji, jednak kilka mm, z pozycji zostało skreślonych.
O. A, te karty są takie same?
A co tam jest wpisane?
Z tych, co pozostałe, widzisz kotlet, rosół, yy, tost, szaszłyk i sałatka.
Panowie, ja się reflektuję na szaszłyka i na jakieś piwo. Nie wiem jak wy, ale ja to biorę.
Yy, picie jest woda i piwo. Tylko tyle. Jednak na
Ale...
No to się reflektowałem na piwo.
końcu strony dostrzegasz coś, co wygląda jak lemoniada.
Hmm, nigdy nie lubiłem lemoniady. Biorę piwo. Tak.
Okej, ona to sobie spisała, powiedziała, że zacznie to przygotowywać za te dwadzieścia minut.
Okej, w porządku, poczekamy.
No to ja...
A reszta?
Ja biorę rosół, ten, ten cowboy, szeryf, człowiek orkiestra proponował rosół.
Tutaj robię bardzo dobry rosół, więc wezmę rosół.
No jak to usłyszała, się tak uśmiechnęła do ciebie.
No ja też mówię, że właśnie dużo słyszałem o rosole i chciałbym go spróbować wreszcie.
A ja zamawiam szaszłyka i piwo.
Okej, zapisała to sobie. I mówi, że łącznie z promocją to będzie piętnaście za rosół, piętnaście za szaszłyk, dziesięć za kotleta i pięć za sałatkę. To jest ogólny cennik. Woda yy, piętnaście, piwo piętnaście i lemoniada dwadzieścia pięć.
Ale miało być za darmo przecież.
A, sorry.
<laughs>
<laughs> No, ktoś tu ma problemy.
Oj tam.
I to nie jestem ja.
Tak, tak. Dobra.
Okej.
Idąc dalej.
Po trzydziestu minutach każdy z was otrzymał swoje dania.
No co, zjadam mnie, nie?
No to...
Ja przypałaszuję z chęcią i popijam piwem.
Magda Gessler.
Mm.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Jak to,
Okej.
<laughs>
jak to smakuje?
Kiedy...
Zamaczam łyżkę, nie? W zupie, wącham, próbuję.
Kiedy... Kiedy kelnerka... Kiedy kelnerka jednocześnie właścicielka podała wam yy, jedzenie, zauważyliście, że no nie jest już taka uśmiechnięta jak była na początku i że chyba płakała.
A co, dlaczego?
Ciii, Johnny,
<laughs> Ja tylko tak...
No.
zje...
Ja nie
Ja, ja,
Zje...
zwracam uwagi na to.
czekaj, czekaj, ja, ja tylko mówię, już spróbowałem rosołu, prawda?
Mm, no, masz łyżkę w gębie.
No, to wyjmuję łyżkę z gęby i mówię... Jeszcze ona mnie słyszy?
Odeszła.
Czy... Nie, szkoda.
Dobrze.
Johnny, poczekaj, zjemy, to będziemy wtedy działać.
Yy,
Znaczy, o ja tam, ja mam inny plan.
niech...
Muszę zrobić to na każdej sesji.
Niech każdy z was rzuci sobie na percepcję.
Y, to, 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 to.
Okej. Poniżej, na, jaki problematyczny, przeciętny?
Przeciętny.
Na T S-ie czy na...
Na T S-ie, na T S-ie.
O, to czekaj, to jak to się pisało teraz?
W zwykłym nawiasie trzy D dwadzieścia.
No. trzy D.
Dziewiątka, trójeczka, siedemnaście. Zdałem.
Okej. Powiedzmy, że yy, yy, tą dwudziestką i tak zdałeś.
Czekaj, tak? <laughs> No kur... Jest.
U.
Mi się wydaje.
A ja?
Co by...
Yy, nie wiem, Eddy, powiedz mi, ile masz percepcji?
Już ci mówię, czekaj. dwanaście chyba.
Powiedz mi poziom na podstawie dwanaście. Niestety. I Majku, zdałeś czy nie?
Czekaj, czekaj, percepcja... Przeciętny, tak?
Tak, przeciętny.
dziesięć.
To nie zdałeś.
Dobrze. Każdy z was, oprócz Ediego, zauważył zdjęcie wiszące na ścianie. Na nim zauważyliście Betty oraz dziecko stojące o niej.
Mm.
Gdzieś dziesięcioletnią, wróć, czteroletnią dziewczynkę.
Aha, panowie, wydaje mi się, że to jest powód jej płaczu.
Hmm. To może trzeba go zmienić? Hihi.
Eddy, widzisz, że jak twoi przyjaciele zaczynają o czymś gadać, a nie masz pojęcia o czym.
No, rozglądam się.
No widzicie, że Eddy nie łapie, o co chodzi.
Eddy, coś jest nie tak?
Ej.
E, no nie rozumiem o czym, znaczy nie wiem o czym rozmawiacie.
Yy, pokazuję, pokazuję mu tak palcem, żeby barmanka nie widziała, na co ja wskazuję, żeby Eddy załapał, o co chodzi.
No okej, udało ci się to?
Aha, okej, no trzeba by było... Znaczy zapytać jej chyba nie możemy, ja bym zapytał osobiście kogoś z okolicy, nie wiem, kogoś może jej bliskiego, czy kogoś takiego.
Mam pomysł. Mam pomysł. Zapytajmy albo Lucky Luke'a, albo szalonego dziadka. Szalony dziadek więcej nam powie, bo jest szalony, ale Lucky Luke też nam powie, tylko że na, mniej nam powie, bo jest rozważny.
Mm.
No.
No to cóż, jak zjemy, no to pójdziemy, nie?
No tak.
Ja już, ja już skończyłem jeść rosół.
Nie wiem, skończyłeś?
No powiedzmy, że skończyłem zjeść rosół, okej.
No to skończyłeś.
Byłem szyb... No to ja biorę talerz i odnoszę go tak. Tam
Okej.
Ja miałem, ja miałem jakiś talerz, czy dała mi po prostu na nadziany patyk.
Okay. Wszystko było na talerzach.
Okej.
No to odnosimy talerze.
No to i pod... Ja podchodząc do lady mówię bardzo pyszny rosół.
Okej. Ona się tak odwraca, no, widzisz, że no, wciąż ślady po łzach. No i uśmiecha się tak, troszkę wymuszenie, ale mm, troszkę szczerze.
Proszę panią, to jest jeden z lepszych szaszłyków, jakie jadłem w swoim życiu, lecz widzę, że jest coś nie tak. Może w jakiś sposób możemy pani pomóc?
Eee, rzuć sobie na postrzeganie emocji.
No to to akurat mam. To było chyba z charakteru, nie?
Tak, z charakteru.
Ej, no to to jest mój konik. dziewięć, trzynaście, dwanaście.
Okej, zauważysz, że twój komplement w przeciwieństwie do innych ją nieco speszył.
Mam to...
Okay.
O.
E, ja mogę przed odniesieniem talerza wziąć lekarstwo? Tak ten.
No jeżeli chcesz, to możesz wziąć.
No zabiorę.
Tylko sobie odpisz wtedy.
Dobra, ja, ja sobie wezmę na wieczór. Yy, a oprócz tego ona jakoś tak zareagowała na to, co powiedziałem mistrzu gry.
Eee, a powtórz, co mówiłeś? Prócz tego, że dobre?
Yy, powtórzę całą yy, kwestię.
No, powtórz, powtórz.
Proszę panią, to jest jeden z lepszych szaszłyków, jaki jadłem w swoim życiu, lecz widzę, że coś pani ją trapi. Może w jakiś sposób możemy pani pomóc?
No, no widzicie tę szafę grającą?
No, widzimy tą szafę grającą.
No bo widzicie, ona była tu jedną z atrakcji większych, ale się zepsuła.
Proszę panią, znam się troszeczkę na elektronice i mógłbym rzucić okiem, co ją z nią jest nie tak.
Znaczy, ja wiem, co z nią jest nie tak, tylko taki problem, że tej części nie ma, bo...
Te widzisz, że no niezbyt fajnie się człowiek mówi to słowo, bo te pieprzone wieprze zepsuły i ukradły części ze środka.
O, a to wieprze jedne, świnie jedne.
Nie wiem, czy też widzieliście, ale no porwali Lucy.
Te wieprze porwały Lucy?
No Lucy, sąsiadkę naszą tutaj, teraz na rynku, dosłownie kilkanaście minut temu. Staramy się tego nie zauważać, bo
A, z...
widzieliście tablicę na zewnątrz, tak?
Tak, tak, że coraz mniej was tutaj jest.
No, jak porywają jedną osobę, jedną z... <laughs> Mężczyzn nie porywają, mężczyzn zabijają. Jak porywają kobietę raz na miesiąc, to wolimy tyle niż żeby zabijali dwadzieścia osób. Ale proszę, jakbyście mogli, to postarajcie się uratować.
No cóż, spróbujemy, lecz no na razie nie jesteśmy zbyt dobrze wyposażeni, żeby rzucić się na bandę uzbrojonych gangerów, ale jakoś sprytem czy podstępem może uda nam się ich osłabić, czy nawet...
Korzystając, korzystając z okazji, pytam się, czy można wynająć w tej gospodzie pokój.
No pokój mam z tyłu jednak tylko dwa łóżka, reszta będzie musiała na podłodze.
A ile by kosztowało takie wynajęcie? Czy, czy, czy możemy zrobić coś w zamian?
Cóż, w zamian nie ma zbytnio co robić poza tym, no, poza zdobyciem tych części, ale to dość niebezpieczne, więc coś innego myślę by się nadało. E, za pokój tak to będzie...
A może byśmy, nie wiem, zapłacili w pracy?
No,
Nie wiem, może byśmy komuś dostarczyli jakiś posiłek, pozmywali, posprzątali, pozamiatali.
Ziemniak się zgadza.
no ja już mam tutaj pomoc, więc panowie wiecie, yy, będzie to...
Właśnie.
Hmm. Powiedzmy, że zniżka grupowa trzydzieści gambli.
Hmm.
trzydzieści gambli za nas wszystkich?
A te...
Tak.
Może za ofertę tego, że uratujemy ludzi i yy, odzyskamy części, to użyczy nam pani pokoju?
O, to byłyby, to, to byłaby dosyć dobra.
No oczywiście, wtedy na pewno.
No to postaramy się to zrobić.
A mam takie py... Mam takie pytanie. Yy, Wiesz, gdzie można zdobyć ziemniaka?
Ziemniaka? A po co ci ziemniak?
Potrzebny.
Znaczy, jakby powiedzieć, kolega chwalił się, że zna tutaj bardzo dobry przepis na ziemniaki z ogniska i jesteśmy ciekawi smaku tej potrawy, jaką chciałyby nam przyrządzić.
No na pewno u wieprzy. Oni jeżdżą do okolicznych wiosek i kradną ciągle, więc pewnie będą mieli jakiś worek.
Wszystko się sprowadza do tych pieprzonych wieprzy. No cóż, postaramy się odzyskać pani rzeczy.
Tylko uważajcie, ich jest tam dość sporo.
Ilu? Tak około.
Cała banda liczy około setki.
Stu gangerów?
Boże.
Hmm.
Oni zjeżdżają się tutaj z całych Stanów, nie mamy pojęcia dlaczego. Jednak mm, wiemy, że taka cała grupa utrzymuje się tylko raz w miesiącu na jakimś zebraniu. Normalnie w takim jakby posterunku, jak tutaj mają niedaleko, siedzi może dwudziestu maksymalnie. Widzieliście ich teraz na rynku. Wiecz...
A ona nie wie, kiedy są te spotkania, czy coś takiego?
Nie wiem. Wieczorami jest ich zazwyczaj mniej, bo jadą wtedy do Westwood, no okraść ich. Nas okradają przed południem, a Westwood wieczorami.
Hm.
Więc może wtedy będziecie mieli szansę.
E, dobra pani, powiedz mi, czy w tej osadzie jest jakaś osoba, która mogłaby nam odsprzedać bądź wynająć jakiś środek transportu w postaci powozu z koniem czy auta?
Niestety wszystko zostało skradzione lub zabite przez dziki wieprz. Jedyny koń, jaki został, to Mariusz u Bishopa, ale wątpię, żeby chciał z wami iść. I naprawdę radzę, nie idźcie. W tym momencie odezwał się jakiś typek siedzący obok i pokazał wam swoją rękę nienaturalnie wygiętą i mówi: potwierdzam, nie zbliżajcie się do Mariusza.
O! Widzę, dobry, dobry człowieku, że potrzebujesz pomocy medycznej.
No właśnie.
Panie, to jest stare złamanie.
E, no cóż, e, rzecz polega na tym, że mamy tutaj medyka w składzie i może by ci jakoś tą rękę z powrotem, że tak powiem, poskładał. Co ty na to, dobry człowieku?
Ty! Ale za odpowiednią cenę, za odpowiednią cenę.
E, właśnie, byśmy się mogli dogadać odnośnie twojego, że tak powiem, powrotu do zdrowia. Więc jak, dobry człowieku, yy, słuchaj mistrz, mistrzu gry, mogę rzucić sobie test na perswazję?
Mhm. No, rzuć. To zobaczymy, czy jego niezłomność zadziała.
Yy, po, poniżej ilu, powyżej ilu?
Też.
Będzie to dla ciebie <clears throat> problematyczne.
Pro, problematyczny? Okej. Czyli poniżej czternastu, bo, zre, bo zaraz sprawdzę, na które mam charyzmę.
Tak. Też masz, ty masz trzy sukcesy. No okej. On tak patrzy na swoją rękę, patrzy na was. Dobra, ale jak on mi coś zepsuje, to będzie gorzej niż spotkanie z Marianem.
Z kim?
Mariuszem, sorry.
Dobry człowieku, otóż dogadaliśmy się odnośnie tego, że ci naprawimy tą rękę, ale powiedz, co ty w zamian nam podarujesz?
Hmm. Wiecie? Paliwa chcecie?
No cóż, przydałby nam by się jakiś karabin taki dalekosiężny. Jeżeli masz coś, to chętnie byśmy wzięli w ramach tej ręki.
Może ma pan jakiś samochód?
Albo jakieś naboje?
Wszystko rozkradzione. Jedyne co to Lucky Luke produkuje czasem samoróbki. I chowamy je. Wykorzystujemy jedynie jak wieprze się zbytnio panoszą, ale to zazwyczaj się nie zdarza, bo zbyt się boimy. A ja w domu... W domu gdzieś schowałem starą trzydziestkę ósemkę.
O, to chętnie, chętnie bym, byśmy przyjęli tą trzydziestkę ósemkę w ramach zapłaty.
Dobra.
No cóż, Eddy, czyń swoją powinność.
Nie, Eddy, John.
Okej.
Znaczy John, przepraszam.
No... Hmm.
To tutaj chcesz, dobry człowieku, dokonać tej operacji, czy gdzieś w innym miejscu?
Dobra, dajesz tutaj. I wpierw...
A może zapytacie się właścicielki?
No właśnie.
To by było grzeczne.
To się pyta...
Proszę, proszę panią, czy byśmy mogli przeprowadzić operację na tym człowieku tutaj u w pani przybytku?
No, to się pytaj.
Wiecie, ja wyjdę, nie lubię zbytnio widoku bólu. I wyszło na zaplecze.
No, czyli się zgodziła.
No to dobra.
Yy, I dobra.
No to Johnny, czyń, czyń swoją powinność.
Yy, to będzie dla ciebie, Kostku, problematyczna ana- anatomia.
Boże, anatomia?
A nie na leczenie ran?
A nie na leczenie.
Znaczy, anatomia jest w wiedzy ogólnej, z tego co wiem. Ty miałeś specę, tak?
Eee, ale...
Znaczy nie specę, tylko specjalizację technik.
Mm.
No to ma zni- no to w takim razie ma ułatwienie.
Ale to nie jest bardziej chirurgia? Nie, chirurgia to nie.
Nie, anatomię musisz wiedzieć, w którym miejscu złamać kość, dobrze.
No.
Ej, ej, ale jest problem. <laughs>
Nie wziąłeś anatomii?
Nie masz po prostu wyku... Nie ma po prostu wykupionej, więc dla ciebie to będzie problematyczne i tyle.
Aha, no dobra, sprób...
A jesteś szczwany w tym temacie?
No można spróbować, ale... Hmm.
To jest lećmy na spryt.
Masz duży spryt chociaż?
Sprytu ma siedemnaście, więc raczej zda, poniżej
Rytm...
A, to git.
piętnastu.
E, to zda spokojnie, poniżej piętnastu musi wyrzucić.
Ojejku, na roll dwadzieścia miałem rzucać, jak to się stało?
Nie, na T się możesz rzucać.
Yy, nawias trzy D dwadzieścia, zamknij nawias. czternaście, czternaście.
Zdał.
No znam.
Koleś zacisnął zęby, zrobił się cały czerwony. Gdy nacisnąłeś mocno na jego ramię, mm, wydobył się lekki krzyk i ręka jest teraz złamana. Ponownie.
Ale jest odpowiednio złamana.
Tak, jest odpowiednio złamana.